Tak dużej inwestycji wykonywanej z myślą o dzierżoniowskich seniorach jeszcze nie było. Prace przy budowie Centrum Seniora, w którym swoje miejsce znajdą organizacje pozarządowe, dobiegają końca. Na to zadanie władzom miasta udało się pozyskać aż siedem milionów złotych unijnego dofinansowania. Dzięki temu wyjątkowy budynek przy ulicy Świdnickiej trzydzieści pięć zyskuje zupełnie nowe oblicze. Jego otoczenie też jest wyjątkowe.
Finiszujemy z tą najważniejszą inwestycją społeczną, można powiedzieć, w ostatnich latach, a związaną z przekazaniem y, obiektu przy ulicy Świdnickiej trzydzieści pięć pod, pod, pod potrzeby Dziennego Domu Pomocy Społecznej, ale szerzej mówiąc pod potrzeby seniorów. Jest to naprawdę inwestycja, która takim naszym sztandarowym elementem jest. Wydaliśmy tam sporo pieniędzy. Na szczęście te pieniądze w większości pochodzą ze środków zewnętrznych, ze środków unijnych. No i lada dzień przystąpimy do przeprowadzki Dziennego Domu z ulicy Krasickiego na ulicę Świdnicką i też będziemy przekazywali odpowiednio pomieszczenia dla organizacji senioralnych, emerytów, rencistów, kombatantów, Związku Niewidomych. Każdy, kto z tego środowiska właśnie senioralnego będzie chciał znaleźć siedzibę, jest taka szansa na ulicy Świdnickiej trzydzieści pięć, ale po, oprócz tego oczywiście są sale rehabilitacyjne, sale do ćwiczeń, sale do zajęć kulturalnych. Piękny teren wokół jest zagospodarowany z wiatą do spotkań plenerowych, do, do grillowania, więc naprawdę ta oferta dla seniorów będzie przepotężna. Inwestycja praktycznie pod, pod kątem budowlanym już jest zakończona. Jutro jest termin wykonania wszystkich prac budowlanych. Jak widać, pozostały do wykonania już tylko i wyłącznie prace związane ze sprzątaniem, zamknięciem tego obiektu pod względem budowlanym. Teraz przystąpimy do wyposażenia w meble, w inne elementy, które będą służyły właśnie seniorom. Natomiast sama przeprowadzka w miesiącu sierpniu, do, do końca sierpnia powinien y, Dzienny Dom Pomocy Społecznej już w tej lokalizacji zafunkcjonować. Był taki moment, że zamierzaliśmy sprzedać ten obiekt, licząc na to, że właśnie ze środków prywatnych ktoś y, obiekt uratuje. No, okazało się, że w tym momencie, w tamtych czasach nie było takiej woli firm czy przedsiębiorców. Postanowiliśmy jednak zachować ten obiekt w strukturze miejskiej, żeby był własnością miasta Dzierżoniowa. Dzięki tym środkom zewnętrznym, dzięki dobremu pomysłowi udało się właśnie ten projekt zrealizować. I tutaj to jest tak jakby taki wstęp do tego, że te, te obiekty zabytkowe powinny jednak w części przynajmniej być w strukturze miasta. Po opuszczeniu tutaj obiektu przez Dzienny Dom na ulicy Krasickiego będziemy chcieli podobnie zagospodarować ten obiekt, ale ja również jako burmistrz, radni miejscy myślimy o obiektach, no, które są na naszym terenie, na przykład Hotel Polonia, jest to obiekt prywatny, ale też jeżeli będzie taka konieczność, potrzeba, to na pewno jesteśmy otwarci na to, żeby miasto włączyło się w ratowanie tego obiektu.
Już teraz zapraszamy wszystkich seniorów z Dzierżoniowa do aktywnego działania i korzystania z nowoczesnego, wielofunkcyjnego budynku przy ulicy Świdnickiej.